Także pijaków brud. No jeden leży bezpośrednio na chodniku, usiłował usiąść, tak jak ten drugi, temu drugiemu się udało. Ale widocznie nie każdemu Matka Boska poszczęściła. Trzeba było żyć zgodnie ze Słowem Bożym i ta Matka Boska nikomu nie byłaby potrzebna. Gdyby to był chrystianizm, a nie nominalne chrześcijaństwo, to nie byłoby problemu. Matka Boska zwykłym człowiekiem, człowieku, do której Jezus Chrystus czasu swego powiedział: czego chcesz ode mnie, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina Ojca mojego, który jest w niebie. No wtedy, kiedy był ten, doszło do pierwszego cudu w Kanie Galilejskiej, gdy Jezus wodę zamienił w wino. No Maria nie rozumiała wiele rzeczy, jasne, matka uczuciowa. No ale ona nie musiała wszystkiego wiedzieć, bo to Jezus jest pośrednikiem pomiędzy Jahwe a tymi właśnie ludźmi biednymi, prawda? Ja jestem drogą i prawdą. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie, powiedział no sam Jezus Chrystus.